Numer „Dzieci" z Kaczorem i Paluchem jest skierowany bardziej do rodziców czy do dzieci? Tam już w tym numerze ocieracie się momentami wręcz o moralizatorstwo.
To znaczy, ja ci powiem tak, no to nie jest nawet moralizatorstwo, tylko takie spojrzenie ludzi, którzy są w pewnym wieku na sytuację, która jest na, wiesz, polskich podwórkach na dobrą sprawę, nie? Bo przecież to jest kawałek o wszystkich dzieciakach, czy to, wiesz, tych małolatach, czy to jakichś małych dzieciakach, czy po prostu o dzieciakach nas jako o dzieciakach, wiesz, o co chodzi, bo ja ciągle się czuję dzieciakiem, nie? To są, wiesz, dzieci jest o pewnym pokoleniu, to nie jest o wiesz, kawałek o dzieciach, które mają do, przypuśćmy, 15 lat, czy do 16 roku życia. To nie jest ten sposób, to jest po prostu o dzieciach jako o jakimś tam utożsamianiu się z pewnym pokoleniem, tak? My mieliśmy wszyscy podobne problemy. Te problemy były wtedy, jak my byliśmy dzieciakami i one są do tej pory, wiesz. My mamy takie same problemy w tym momencie, jak już jesteśmy dorosłymi ludźmi i sami mamy dzieci, wiesz, o co chodzi. To jest normalna sytuacja i czy to jest odebrane? No może ktoś poczuł się urażony albo zmoralizowany, jeżeli był zdemoralizowany, no tylko w taki sposób, bo nikogo na pewno nie zachęcamy, wiesz, do robienia złych rzeczy, czy wiesz, do jakiegoś dziwnego wychowywania dzieci, tak.
Miałeś takie chwile, kiedy chciałeś to rzucić i uważałeś, że jednak nie warto się starać w tym hip-hopie?
To znaczy, wiesz co, ja jestem takim człowiekiem, że raczej, wiesz, za szybko się nie odkochuję. Także wiesz, muzyka, choćbym nie wiem jak chciał, czy to skończyć, czy nie skończyć, czy robić, ona się cały czas przejawia w moim życiu, jakoś, wiesz, przewija. I ciężko było mi powiedzieć teraz, dobra, no to fajnie, wydałem K2, a teraz już, wiesz, będę robił coś innego. No bo nie da się tak, wiesz, ja to robię już od 95 roku, ludzie. To jest 16 lat, to już jest hardcore, nie? To już jest taki związek długi z takimi historiami. Ona mnie nienawidzi, ja nienawidzę jej, wiesz, co chodzi. A jednocześnie kochamy się i robimy coś fajnego i dzisiaj wychodzi K2 i jest to efektem naszej miłości, nie? Także myślę, że nie ma sensu, żebym kończył, skoro jestem zadowolony z tego, co robię.
Mówisz, że nawijasz od 95 roku. Słuchając twoich numerów mam często wrażenie, że tęsknisz za tamtymi czasami.
Znaczy, wiesz co, jeżeli chodzi o zajawkę, może tęsknię za tamtymi czasami, wiesz, w ten sposób, tak? Bo wtedy byłem słuchaczem, dzisiaj jestem twórcą i to jest zupełnie inne podejście do sprawy. Po prostu mentalnie, wiesz, w momencie, kiedy hip-hop, wiesz, stał się taką zajawką totalną dla mnie, to akurat, wiesz, związane jest z tamtymi czasami, z tamtym okresem, nie? I wiesz, fajnie jest z takim sentymentem wrócić do takich czasów i być ich świadkiem, bo no nie ukrywajmy, no dzisiaj słuchacze, którzy mają po 16 lat, no to nie żyli w tamtych czasach, tak? Ja robię 16 lat, czy robię, no staram się robić, tak? Starałem się robić coś od 95 roku, a coś robię na dobrą sprawę od, nie wiem, 99, 2000, tak? Także wiesz, Ja się wychowałem na tamtych czasach i mi jest łatwiej się odnieść sentymentem wiesz, do tamtych czasów niż ludziom, którzy może mają po 16-17 lat i słuchają hip-hopu, wiesz, o co chodzi. To jest coś takiego jak pewien rodzaj takiego przypomnienia niektórym osobom albo nawet przekazania pewnej historii kolejnemu pokoleniu, bo to jest też trochę na takiej zasadzie, tak, że ludzie nawet nie wiedzą, jaki był hip-hop kiedyś, bo wiesz, coś, co jest stare, no to ich nie interesuje, no bo wiesz, będę słuchał jakichś old schoolów, wiesz, o co chodzi. <clears throat> A z drugiej strony, wiesz, fajnie jest przypomnieć old schoolów w fajny, nowy sposób i wiesz, i oddać pewnym ludziom hołd i odnieść się do jakichś starych zajawek, starych czasów, żeby powiedzieć, po prostu nauczyć tych dzieciaków, że hip-hop jest w Polsce już bardzo długo i wiesz, i już jest kolejne pokolenie i kolejne i są kolejni świetni, wiesz, raperzy na scenie i to jest fajne, nie? Myślę, że to jest fajne.
Mam wrażenie, to co powiedziałeś przed chwilą kłóci się trochę z tym, co nawinąłeś w numerze Rap się zmienił, gdzie przyznałeś Nasowi rację.
Znaczy wiesz, no odnosząc się, wiesz, jeżeli chodzi o tamte czasy, a te czasy, wiesz, przenosząc muzykę z między ludzi do internetu, gdzie jest, wiesz, w tym momencie socjal polega wiesz, na portalach społecznościowych, a nie na murkach, zajawkach i tak dalej, i tak dalej. To jest zupełnie coś innego i no rap się zmienił kolosalnie, tak? On w ogóle ewoluował moim zdaniem, wiesz, potwarzył się w coś innego, całkowicie coś innego, nie? Dzisiaj liczą się skillsy i wiesz, i jakieś rzeczy, które kiedyś w ogóle nie były aż tak istotne, tak? Ważne było, kto kim jest i wiesz, jak podchodzi do muzyki, jakim jest człowiekiem i tak dalej, czy był taki, czy taki, taki, wiesz, autentyczność była bardzo istotna, nie? Dzisiaj, wiesz, ktoś sobie nagra kawałek, wpuści, wiesz, i ma lajków, kurwa, ileś tam, wiesz, 10 tysięcy, czy ileś tam, bo wiesz, nagrał jakiś tam, co go nikt nie zna, nagrał sobie do kamerki internetowej, wiesz, co chodzi? To jest całkowicie nowa, nowa historia, nie? Dlatego ja mówię, że kiedyś, jak my się spotykaliśmy i rozmawialiśmy o muzyce, bo wtedy się spotykaliśmy i rozmawialiśmy o muzyce, a nie wchodziliśmy na czata, wiesz, o co chodzi, to są zupełnie inne historie i rap się zmienił, tamten rap moim zdaniem umarł i hip-hop, i wiesz, i hip-hop rzeczywiście umarł w tamtej formie, tak? I w jakiś sposób, no bo mimo wszystko są zajebiste imprezy i są, wiesz, takie akcje, które cały czas przypominają, że on jednak jest w tej formie starej, tak? Ale to są raczej takie zajawki, bo cały nurt mimo wszystko siedzi w internecie i wszyscy o tym doskonale wiemy, tak? Że jest tak, jak mówię. Także może w tej formie, ale to nie zmienia faktu, że wiesz, że fajnie jest o tym powiedzieć, że to było takie, tak wyglądało to wtedy i tak dalej, i tak dalej, wiesz, że dzięki tym osobom dzisiaj jest tak, jak jest, tak, że ktoś musiał, wiesz, to wszystko rozpędzić, nawinąć i wiesz, przejść przez całe to sito, kurwa, show biznesu i tak dalej, i tak dalej i wiesz, i wprowadzić to na ten poziom, w którym jest w tym momencie, nie? Jest to moim zdaniem i tak, wiesz, hip-hop dosyć długo, wiesz, powstrzymywał się przed rozwinięciem skrzydeł na, wiesz, na taką ogólnopolską falę i skalę, Ale co, no ale jest jak jest i tak jak mówię, no rap się dla mnie zmienił, to totalnie, kolosalnie, o.
W jaki sposób udało ci się na K2 zamieścić gościnne udziały całej śmietanki rodzimych raperów?
No znam dosyć dużo osób i wiesz, i powiem ci tak, z ludźmi, z którymi się znam na tej płycie, a znam się ze wszystkimi, po prostu w momencie, kiedy rozmawialiśmy gdzieś tam na jakichś tam koncertach, czy przy okazji, nie wiem, kręcenia klipu, czy przy okazji jakichś innych faz, nie? Rozmawialiśmy na temat swojej muzyki, ja dostałem propsy, ja wysyłałem propsy i wiesz, gdzieś tam nasze gusta muzyczne się zbiegały i wiesz, jaraliśmy się podobnymi rzeczami. I z tego tak wyszło, koligacje, no taka jest prawda, no bo prosty przykład, no z PZ-em i z Pyskatym znam się od projektu Hamas i od powstawania płyty Bez Kompromisu. Zajebiste melanże i duży szacun. No z Pichem, no tak samo, znamy się bardzo długo już, o, wiesz, Pichu był przyjacielem zawsze Borixona i gdzieś tam ten Pichu się przejawiał zawsze u nas, także też się z nim znam dosyć długo. Z Sobotą i z Głową to w ogóle wielki szacunek, w ogóle gratuluję Głowie świetnego albumu z Wężem na bitach Ostrego. W sobota za chwilę tak samo wydaje płytę, z nimi się znam od czasów 100%, bo Głowa wystąpił w kawałku, a znaczy w Sobota wystąpił w kawałku, a Głowa był jego hype manem, także też stamtąd się znamy. To samo z Kaczorem, z Paluchem znam się przez Storego, poznaliśmy się, zajebisty koleżka, pozdrawiam serdecznie Paluch. Z Mesem poznaliśmy się u Dexa na imprezie i okazało się, że Mes mówi, że spoko, fajnie i że zróbmy hip-hop, więc też duży szacunek i fajnie. No z Borixonem i z Wojtasem to samo, tutaj w Kielcach wiadomo, z Medium wiadomo i co, z Olą się tak samo znam z Kielc, tutaj przez koleżkę, który składał mi płytę <clears throat> ANS Production. Andrzej, dziękuję za wszystko. Także wiesz, no, z tymi ludźmi wszystkimi się znam i gdzieś tam rozmawiamy o muzyce, podsyłam im jakieś propozycje, czym się aktualnie jaram, czy im się podoba, czy nie, wiesz, po prostu z nimi rozmawiam i to wychodzi samo przez siebie, bo robię muzykę już jakiś czas, jak mówię, i gdzieś tam w tym, nie wiem, w moim znaczeniu i w moim rozumieniu mainstreamie jestem już jakiś czas, właśnie od czasu 100% i wiesz, ludzie przestali mnie postrzegać jako jakiegoś tam anonimowego MC, tylko po prostu kogoś, z kim warto zrobić fajny kawałek, nie? I tak właśnie jest na K2.
W numerze Mówili mi, w twojej zwrotce pojawia się wers, który sugerowałby gościnny udział Picha. Dlaczego go nie ma w tym numerze?
Znaczy powiem tak, no, to była taka historia, że wysłałem kawałek do Picha, <clears throat> bo rozmawialiśmy już bardzo długo o tym, żebyśmy chcieli zrobić wspólnie kawałek i już miał być na bluźnierce, ale niestety nas termin gonił, a ja nie chciałem go cisnąć i w końcu nie dograł się do tamtej płyty, ale Przy okazji tworzenia i powstawania płyty K2, wiesz, rozmawiałem z nim, no i wysłałem mu propozycję. W każdym razie, wiesz, on odzwonił do mnie, mówi, kurwa, przecież ja mam taki sam kawałek, znaczy nie taki sam kawałek, tylko mam kawałek do takiego samego bitu od Gutiara, zezłościł się, że taki sam dostał beat i mówi, że do tego nie zrobi i zrobiliśmy w końcu do bitu DNA. A po prostu dałem go kawałek, chciałbym kiedyś dałem, właśnie pomówili mi i wyszło tak, że zaraz coś powiemy z Pichem o tym, co było kiedyś, nie? Także wyszło fajnie, moim zdaniem spontanicznie, z dziwną, śmieszną historią w tle, ale wybrnąłem to tak z tego, także pozdrawiam serdecznie, Adaś, wyszło bardzo fajnie.
Odnośnie producentów wspomnieliśmy do tej pory tylko o Kamilsonie, a oczywiście prócz niego świetną robotę wykonali DNA, czy chociażby Dawid Gutjar i na tej płycie wydaje mi się, że w umiejętny sposób łączysz elektronikę z klasyką. Takie było zamierzenie?
Nie, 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 no ja kontynuuję i będę został przy swoim, <laughs> że po prostu robię to, czym się jaram i wiesz, i w daną chwilę jaram się tym bitem i wiesz, i moim zdaniem ten kawałek do tego bitu będzie najfajniejszy i tak to robię. I fakt faktem jest taki, że Dawid Gutjar jest mocno na płycie i cieszę się z tego bardzo, bo jaram się jego muzyką totalnie i myślę, że będzie w kolejnych projektach również. No i co, no i wyszło fajnie, no takimi rzeczami się jaram i takie są właśnie na płycie i takie bity wziąłem i z takich jestem bardzo zadowolony.
Na twoim albumie, co jest dość nietypowe dla mainstreamowych wydawnictw ostatnich lat, dużą rolę odegrały skrecze. Element mocno zaniedbywany w ostatnimi czasy w hip-hopie.
No, wiesz, to jest też tak, że ja bardzo szanuję i bardzo lubię to, co robi, bardzo mi się podoba to, co robi DJ Story i już na Bluźniercy robił fajne rzeczy i też na Semtexie zrobił fajne katy do na przykład kawałka Melanże. I stwierdziłem, że on będzie po prostu razem ze mną współtworzył tą płytę i dałem mu wolną rękę na dobrą sprawę, wiesz, jeżeli chodzi o skrecze na tej płycie i wyszło to bardzo fajnie, ja jestem bardzo zadowolony z tej współpracy. Pozdrawiam Patryk serdecznie. W każdym razie, co, no wiesz, dla mnie skrecze są bardzo istotne, nie? Dzisiaj producenci pukają się w głowę, mówią, kurde, robisz skrecze, wiesz, w tym, wiesz, w tym wieku, kurwa, robić skrecze, wiesz, w kawałkach, nie? No spoko, ja rozumiem, że niektórym już to nie siedzi, ale mi siedzi bardzo i myślę, że to się fajnie, wiesz, składa w jedną całość na tej płycie.
Jakie ma znaczenie cała oprawa graficzna, za którą w tym wypadku jest odpowiedzialny Filip Rałczyński? Uważasz, że cała oprawa wizualna jest tak samo ważna jak sama zawartość muzyczna dla słuchacza?
Tak, jest ważna i musi się, wiesz, jakoś łączyć z tym, co jest na płycie. Filip miał pewną wizję, którą mi pokazał i powiem Ci szczerze, że to jest jedyny projekt, który przygotował i zajarałem się nim totalnie, bo włączyłem sobie płytę, wszystkie kawałki i przesłuchałem do tej grafiki i one bardzo mocno współgrają z tym, co jest na okładce, także po prostu okładka płyty nie przeszkadza w odsłuchu, tak? Dostajesz ją do ręki i wiesz, gdzieś tam jakieś masz wizję tego, co możesz, przypuśćmy, usłyszeć, nie? Jak słyszysz tą płytę, to mówisz, kurczę, no rzeczywiście to pasuje, więc ja się jaram tym, co zrobił Filip. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie również.
Nie zapominaj to hołd dla ludzi z Kielc. I dlaczego zabrakło tam Liroya?
Nie zapominaj, to nie jest hołd dla ludzi z Kielc, tylko nie zapominaj, to jest hołd dla ludzi, z którymi ja się identyfikuję, z miejscami, z którymi ja się identyfikuję, z grupami, z którymi robiłem muzykę i to wszystko jest powiedziane i wyjaśnione w kawałku i myślę, że musiałbym się do tego odnieść. W każdym razie to są ludzie, miejsca i muzyka, która dla mnie, wiesz, była ważna podczas mojej całej drogi kształtowania się mnie, wiesz o co chodzi, jeżeli chodzi o muzykę i o zajawkę i w ogóle o hip-hop. Dlatego zabrakło Liroya. No wiesz, ja nie zrobiłem tego celowo, po prostu Liroy nie był tak dla mnie istotny jak WYP, czy jak Veto, jak wiesz, składy podziemie, z którymi się obracałem, wiesz, po prostu miałem 8 ekip, które musiałem wymienić i musiałem wymienić tamte ekipy, wiesz o co chodzi, bo po prostu one były dla mnie ważniejsze. No, Liroy jest mega istotny, jeżeli chodzi o Kielce i powinien mieć i ma bardzo duży szacunek wśród osób i spoko, ja tak samo się z tym identyfikuję, ale po prostu jeżeli chodzi o 8 osób, które musiałem wymienić, to są te osoby i nie zmieniłbym tego na pewno. I zabrakło jeszcze kilku osób, wiesz, w tej zwrotce, ale no po prostu musiał być top 8 i to jest top 8.
A może się nie rymowało?
Nie, to nawet nie o to chodzi, że wiesz, ja bym znalazł coś, co by się rymowało, wiesz, albo bym zrobił to w taki jakiś sposób, że byłoby to fajnie, ale po prostu tak wyszło jak wyszło, bo to są dla mnie osoby ważniejsze.
Do tej pory płytę promują już 3 klipy. Powiedz mi, jakie jest twoje zdanie na temat sponsoringu w rapowych teledyskach?
Fajnie, że jest, <clears throat> to po pierwsze, bo możemy robić klipy i możemy pokazywać to, co wiesz, wizualnie to, co chcielibyśmy pokazać, bo klipy są bardzo istotne, jeżeli chodzi o promocję płyt. I wiesz, i ludzie, wiesz, wydają własne pieniądze, żeby to móc zrobić i żebyśmy my mieli taką możliwość, tak? To zachodzi na, wiesz, na jakichś tam warunkach do zaakceptowania przez dwie, wiesz, dwie strony, także ja jestem jak najbardziej tak, no bo co, musiałaby wytwórnia wszystko pokrywać, tak? I potem odbijać sobie te koszty ze sprzedaży płyt, a ona nie jest wysoka, wiesz, muszą nam pomagać ludzie, którzy się jakoś identyfikują z hip-hopem i wiesz, może możliwe, że z niego żyją albo wiesz, po prostu robią to dla kasy albo dla zajawki, no różnie bywa, tak? No ale my mamy możliwości dzięki temu i myślę, że na dzień dzisiejszy jest to bardzo fajna opcja, bo tak jak mówię, możemy promować nasze płyty dzięki, wiesz, kasie z zewnątrz, tak?
W momencie, kiedy oglądają to nasi widzowie, płyta już zapewne znajduje się w każdym sklepie muzycznym na terenie całego kraju. Czas ruszyć w trasę koncertową?
No ja mam nadzieję, że wiesz, że koncerty teraz ruszą, bo wiesz, materiał jest na półce, także ktoś, kto to oceni i jeżeli się spodoba i jeżeli będzie odzew pozytywny, to myślę, że koncerty będą i mam nadzieję, że tak właśnie będzie. Już niedługo planujemy jakieś koncerty, już niedługo będzie koncert w Kielcach promujący tą płytę. Także no będzie fajnie, no wszystko się, wiesz, zbiega tak fajnie w czasie, że mi to odpowiada i jest okej. Ja jestem zadowolony z tego, co się w tym momencie dzieje. Koncerty będą, czekajcie, do zobaczenia u was w miastach, już niedługo więcej info od Step Records i ode mnie, także niedługo się pojawię w różnych miastach w Polsce.
Odnośnie koncertów, jakiś czas temu na Facebooku powstała inicjatywa Jestem za przywróceniem festiwalu Hip Hop Opole. Powiedz mi, czy o tym słyszałeś i czy uważasz, że i tak masowe imprezy mają jeszcze w tym momencie rację bytu?
Znaczy wiesz co, smutne to jest to, że wiesz, Czesi mogli, wiesz, rozmuchać kemp, nie wiesz co chodzi, a my w Polsce mieliśmy Opole, które było, wiesz, kurwa, ogromne i w super i zjeżdżali się wszyscy hip-hopowcy jak, kurwa, rockowcy do Jarocina i nagle tego nie ma i już nie ma i nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie mamy nic swojego, nie mamy gdzie się spotkać raz chociaż w roku i wiesz, i zrobić show. Także to jest trochę smutne, myślę, że powinno to być przywrócone i mam nadzieję, że ludzie odpowiedzialni za to wreszcie coś z tym zrobią i będzie fajnie. No i mam nadzieję, że spotkamy się na hip-hopowym Opolu w przyszłym roku na przykład, tak?
Zmierzając ku końcowi, zechciałbyś może w kilku słowach polecić naszym widzom swój ostatni album, K2.
Sprawdzajcie album, to jest drugie moje solo i myślę, że jest to dużo ciekawszy na pewno projekt niż mój ostatni, jeżeli chodzi o solowe dokonania. Jest fajnie zmiksowany, Marek Dulewicz zrobił świetną robotę i fajnie się tego słucha. Myślę, że warto to sprawdzić, ale nie mi to oceniać, niech to zrobią inni, jak zdecyduje klasyka. Także sprawdzajcie K2 już w sklepach.
W takim razie nic nie pozostaje mi nic innego, jak podziękować za wywiad i zmierzamy na Listen Party. Dzięki.
Beczka. Siema.
Yo.